Pyta pani Sandra, czy będzie z mężem, czy nie. Ja czuję, że będzie pani. Że tutaj się ułoży. No, ma trudny charakter. Jak każdy mężczyzna o tym imieniu. Już patrzymy sobie. Pani Sandra, czy będzie ze swoim mężem, czy nie? Już patrzymy, kochana. Tak, będziecie, będziecie. Tu będą jakieś drobne problemy do pokonania. Trudny mężczyzna, bardzo trudny. Tutaj widać, że pani tak jakby traci cierpliwość, jeżeli chodzi o niego, ale tutaj są rozmowy, tutaj są czasami takie kłótnie, ale nie widzę, żebyście się rozstawali. Nie ma rozstania. Trzeba do niego mieć cierpliwość, to jest jedna sprawa, ale druga sprawa, wie pani co, tak jakby powinna pani odejść troszeczkę emocjonalnie od niego, skupić się bardziej na sobie. Już patrzymy sobie, jakie są karty rady dla pani. No proszę. Karta zwycięstwa, siły, niesamowitej siły, ma pani niesamowitą siłę tutaj. Spójrzmy, co mówią karty uzdrawiania. No właśnie, to jest karta dzikości, ale też karta takiej spontaniczności. Powiem, że czasami kobieta musi tak tupnąć nogą, żeby aż gdzieś zatrzeszczało po prostu w niebie. Proszę zobaczyć, jaka tutaj jest zmysłowość. Tutaj tak jakby musi pani poruszyć niebo i ziemię, <laughs> w sensie takim, żeby z jednej strony troszeczkę odejść od tej energii takiej jego emocjonalności, a z drugiej strony zająć się sobą, poruszyć właśnie tą niebo i ziemię, tak żeby trzeszczało. Wtedy on się tak jakby obudzi z takiego letargu i zmieni zachowanie. Spójrzmy, co aniołowie mówią. No proszę, pani jest osobą bardzo wrażliwą. Tutaj jest karta takiej <laughs> emocjonalności, takiej wrażliwości bardzo silnej, więc dość fajnie to wygląda, ale czasami może to pani sprawiać problemy. Trzeba spokojnie, dystans, tupnąć czasami nogą, krzyknąć, zająć się sobą i będzie dobrze. Pozdrawiam serdecznie, pani Sandro.